Cześć, tu Michał. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyczyścić system mleka w profesjonalnym ekspresie Jura X dziesięć. Zapraszam. Do, do czyszczenia systemu mleka w ekspresie Jura X dziesięć powinniśmy wykorzystywać zalecane granulki do czyszczenia systemu mleka. Ogólnie czyszczenie systemu mleka jest bardzo proste. Bierzemy, przytrzymujemy ten przycisk i pojawia nam się tutaj na czerwono system mleka czyszczenie. Naciskamy. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy informację, że powinniśmy wykorzystywać tylko i wyłącznie oryginalnych produktów marki Jura do czyszczenia systemu mleka, tak samo jak zaparzacza, tak samo jak do odkamieniania, ponieważ te środki są do tego przystosowane i na pewno ten ekspres będzie nam służył dużo, dużo dłużej i tak samo ta kawa też będzie na odpowiednim poziomie. No i czas mniej więcej orientacyjny to jest cztery minuty. W pierwszej kolejności dodajemy granulki. Granulki dodajemy tutaj w tym miejscu, gdzie jest miejsce na rurkę. Wsypujemy, przepinamy wężyk, klikamy dalej. Teraz wlewana jest woda do pojemnika, do tego miejsca, gdzie są granulki, tak żeby one się rozpuściły. Potem ekspres będzie czekał chwilę, żeby te granulki się rozpuściły, no i potem będzie przepuszczał tą wodę przez system mleka, tak żeby ten system był czysty. Czyszczenie systemu mleka się zakończyło. Jak widać, jest to <laughs> bardzo proste. Przekładamy wężyk do lodówki, a to wylewamy do zlewu. Jeżeli potrzebujecie tego typu filmików, zalecamy lajkować, subskrybować. Więcej takich porad będzie na naszym kanale YouTube. Jeżeli potrzebujecie tego typu ekspres, to zachęcamy do odwiedzenia naszego sklepu przy ulicy Brzeźnickiej czterdzieści dwa w Częstochowie lub na naszą stronę internetową salon grilli kropka p l. Na dzisiaj to tyle. Cześć!